Nowenna za dusze czyśćcowe. Dzień ósmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niezmiernie ciężką boleść sprawia duszom czyśćcowym myśl, że Bóg dobrotliwy wyświadczał im tyle rozlicznych łask, których innym poskąpił, a mimo tych łask zasłużyły swymi grzechami na karę czyśćcową. Jakkolwiek wina ich ciężka powinna była je wtrącić do piekła, jednakowoż Bóg miłosierny z litości niezgłębionej przebaczył im i uratować je raczył. Oto, dobry Boże, i ja również jestem jednym z tych niewdzięcznych. I ja, co tylu łaskami i dowodami Twojej miłości pogardzałem, zasłużyłem na potępienie wiekuiste. Aleś Ty mnie oszczędził, o dobroci nieskończona. Dlatego kocham Cię ponad wszystko i żałuję z całego serca, że Cię tak często obrażałem. Wolę raczej umrzeć, niż Cię jeszcze obrażać. O, użycz mi łaski świętej i wytrwałości w dobru. Miej litość nade mną, ale zmiłuj się zarazem i nad duszami w czyśćcu cierpiącymi. O Maryjo, Matko Zbawiciela, przyjdź im w pomoc Twą potężną przyczyną. Psalm sto dwudziesty dziewiąty. De Profundis. Z głębokości wołam ku Tobie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Niech będą uszy Twoje nakłonione na głos modlitwy mojej. Jeśli będziesz uważał nieprawości, Panie, Panie, któż się ostoi? Albowiem u Ciebie jest ubłaganie i dla zakonu Twego czekałem Cię, Panie. Czekała dusza moja na słowo Jego, nadzieję miała dusza moja w Panu. Od straży porannej aż do nocy niechaj ufa Izrael w Panu, bo u Pana jest miłosierdzie i obfite u Niego odkupienie. A On odkupi Izraela ze wszystkich nieprawości jego. Modlitwa.
Boże, wszystkich wiernych Stwórco i Odkupicielu, duszom sług i służebnic Twoich odpuść grzechy wszystkie, ażeby za przyczyną litosnych modłów dostąpiły przebaczenia, którego zawsze pragnęły, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Od mocy piekielnej wybaw, Panie, ich dusze, niech odpoczywają w pokoju. Amen. Panie, wysłuchaj modlitwy moje, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Modlitwa Wieczny odpoczynek według błogosławionego Bartola Longo. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. O mój Jezu, miej miłosierdzie nad duszami czyśćcowymi, a zwłaszcza nad duszą, za którą się teraz modlę, i nad duszą najbardziej samotną. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.